Samochód, matka i uśmiech, który nie nadszedł. Deszcz mocno bębnił w okna mieszkania, gdy Klara usłyszała przekręcany klucz w zamku. Dochodziła dziesiąta w nocy, a odgłos kroków Leonarda na korytarzu już oznajmił wagę tej rozmowy. Siedziała przy kuchennym stole z rękami owiniętymi wokół filiżanki zimnej herbaty, a wzrok utkwiony w telefonie komórkowym, gdzie na ekranie wciąż widniała wiadomość. Mamo, samochód jest z tobą, prawda? Potrzebuję go jutro rano. Wszedł Leonardo, gwałtownymi gestami zdejmując mokry płaszcz, jakby woda była winą tkaniny. Nie od razu na nią spojrzał. Podszedł prosto do lodówki, chwycił piwo i otworzył je suchym kliknięciem. Musiałem zawieźć samochód twojej mamy do mechanika, powiedział w końcu, odwracając się z butelką w dłoni. Jej stoi w warsztacie od tygodnia i nie może się bez niego obejść. Claire powoli podniosła wzrok, jakby każde mrugnięcie kosztowało ją wysiłek. Cisza przeciągała się, gęsta, aż powtórzyła cicho. Samochód mojej mamy. Tak. Chrząszcz. Leonardo upił łyk, ocierając usta wierzchem dłoni. Była zdesperowana, Claro. Nie mogłem zostawić starszej kobiety samej. Stara kobieta. Claire roześmiała się krótkim, głuchym dźwiękiem. Czy teraz nazywasz swoją teściową starą? Westchnął, jakby przesadziła. Wiesz, że nie to miałem na myśli. Podszedł, kładąc ręce na stole. Słuchaj, rozwiązałem problem. Wziąłem dla niej nasz samochód, żeby mogła z niego korzystać, dopóki jej nie jest gotowy. Klara odłożyła telefon komórkowy. Rozległ się dźwięk plastiku uderzającego o drewno. Nasz samochód? Tak jest. Twój. Leonardo uśmiechnął się, jakby spodziewał się, że zrozumie żart. W końcu nawet tak często go nie używasz, prawda? Leży w garażu i zbiera kurz. Spojrzała na niego. Zimna herbata, deszcz, zmęczenie po całym dniu, wszystko rozpłynęło się w tych sekundach. Pozostał tylko obraz samochodu, jej samochodu, jedynej rzeczy, którą kupiła za pieniądze z spadku po dziadku, zanim w ogóle poznała Leonarda. Samochód, który zawsze nazywał bezużyteczną zabawką, ale dla niej był ostatnią rzeczą, która nadal miała tylko jego imię. Dałeś mój samochód swojej matce, powiedziała, każda sylaba była wyraźna. I myślał, że się uśmiechnę. Uśmiech Leonarda zamarł. Otworzył usta i zamknął je, jakby słowa zaginęły po drodze. Claire, to tymczasowe. Tylko do. Do kiedy? Wstała, krzesło skrzypnęło o podłogę. Dopóki nie zdecydujesz, co jeszcze z moich rzeczy może im się przydać. Najpierw była to sofa w salonie, potem telewizor w apartamencie, teraz samochód. Co dalej, Leo? Moja obrączka. Cofnął się, jakby go uderzyła. Przesadzasz. Twoja matka potrzebowała.
Moja mama, przerwała Klara, wskazując na siebie, nie żyje od trzech lat. Twoja mama ma dwa samochody, męża, który dobrze zarabia i córkę, która biegnie, aby rozwiązywać jej problemy, jakby to był obowiązek. Wziął głęboki wdech, trzęsły mu się ręce. A ty widzisz tylko to, czego im potrzeba. Nigdy tego, czego potrzebuje. Leonardo podniósł ręce do góry, a piwo się przepełniło. Cholera, Klara. To tylko samochód. To nie tylko samochód. Głos mu się załamał. To jedyna rzecz, jaką mam, której nie dotknąłeś. A przynajmniej wydawało mu się, że go nie dotknął. On milczał. Deszcz nie ustawał, a jego dźwięk zagłuszał ciężar tego wszystkiego. Leonardo spojrzał na podłogę, potem na nią i po raz pierwszy od dłuższego czasu Klara dostrzegła w jego oczach coś innego niż irytację i zniecierpliwienie. To był strach. Ja nie myślałem o tym, mruknął. Nigdy nie myśl. Klara wzięła klucze do mieszkania, które leżały na blacie. Leonardo wyciągnął rękę, jakby chciał ją zatrzymać, ale ona była już przy drzwiach. Gdzie idziesz? Nie odpowiedziała. Nie oglądałbym się wstecz. Nie tym razem. Drzwi zapukały. Deszcz powitał ją jak lodowaty uścisk, ale nie czuła zimna. Po raz pierwszy od lat Klara poczuła coś, o czym zapomniała, ulgę. I w głębi duszy gorzki śmiech, bo tak, myślał, że się uśmiechnie. Ale uśmiech, kiedy się pojawił, nie byłby dla niego. To byłoby dla niej samej. Ulica była pusta, latarnie odbijały się w kałużach przypominających potłuczone lustra. Klara szła bez celu, a jej kroki odbijały się echem po mokrym asfalcie. Nie było żadnego celu, tylko potrzeba ucieczki z tego mieszkania, od tego głosu, który zawsze budził w niej wątpliwości, od tych oczu, które nawet teraz przerażone, nigdy nie widziały nic ponad jej własne oczekiwania. Odgłos deszczu mieszał się z dźwiękiem jej myśli, potokiem wspomnień, które pogrzebała pod warstwami milczenia i wymówek. On się zmieni. Tym razem będzie inaczej. Może przesadzam. Ale nie. To nie było. Dowodem było drżenie jej rąk i sposób, w jaki całe jej ciało zdawało się oddychać głębiej, teraz, gdy przekroczyła te drzwi. Zatrzymał się pod markizą i patrzył, jak woda spływa rynsztokami. Wyjął z kieszeni telefon komórkowy trzy nieodebrane połączenia od Leonarda, jedna wiadomość, Klara, wróć. Porozmawiamy. Nie odpowiedziała. Zamiast tego wybrał numer, którego nie używał od miesięcy. Cześć. Głos po drugiej stronie był ciepły, znajomy, był schronieniem, które porzuciła w obawie, że go skrzywdzi. Mamo, to ja. Nastąpiła przerwa. Westchnienie. Córka. Gdzie jesteś? Klara zamknęła oczy. Deszcz nadal padał, ale ciężar na mojej klatce piersiowej wydawał się mniejszy. Idę do domu.
Leonardo stał nieruchomo na środku pokoju, wciąż z telefonem w dłoni. Ekran pociemniał, odbijając jego bladą twarz. Spróbował zadzwonić ponownie, ale połączenie zostało przekierowane bezpośrednio na pocztę głosową. Rzucił urządzenie na sofę i przeczesał rękami włosy, jakby chciał wyładować z siebie frustrację. To nie tak miało wyglądać. Wiedział, że się mylił znowu, ale zawsze myślał, że Claire wróci. Zawsze. Bo tak właśnie zrobiła, przełknęła dumę, przełknęła ostre słowa, a nawet łzy, gdy było to konieczne. Ale tym razem, tym razem nie oglądała się za siebie. Uderzyła go fala paniki. A co jeśli nie wróci? A co jeśli tym razem posunął się za daleko? Uklęknął na podłodze i drżały mu ręce. Wśród papierów rozłożonych na stole znalazł stare zdjęcie. Uśmiechnięta Klara, słońce na twarzy, jej oczy błyszczały w sposób, jakiego nie widział od lat. Przycisnął portret do piersi, jakby mógł poprzez tę kartkę prosić o przebaczenie. Ale o przebaczenie nie proszono. Zostało zdobyte. I nawet nie wiedział, od czego zacząć. Dom matki Clary pachniał kawą i lawendą. Ściany były pokryte zdjęciami przedstawiającymi jej życie, podróże, śmiech, wersję siebie, która zdawała się zagubić gdzieś pomiędzy przepraszam, a odpuść sobie. Schudłeś, stwierdziła jego matka, nalewając do filiżanki parującej. To nie była krytyka, tylko obserwacja, taka jak inne, które się pojawią, masz cienie pod oczami. Nie uśmiechasz się już tak jak kiedyś. Klara przyjęła kawę, czując w dłoniach ciepło filiżanki. Nie mogę już tego znieść, mamo. I po raz pierwszy od lat płakała. To nie były ciche łzy, takie, jakie połyka się w poduszce. Były to przerywane, bolesne łkania, jakby coś w niej w końcu pękało, by zrobić miejsce dla czegoś nowego. Twoja matka nie powiedziała, a nie mówiłam. Nie powiedziałam, wróć do niego. Po prostu ją przytulił, tak jak to zrobił, gdy Klara była mała i upadł na jej podrapane kolana. Zostań tak długo, jak potrzebujesz, szepnął. To jest twój dom. Kolejne dni były pasmem decyzji. Klara anulowała ich wspólną kartę kredytową, wyniosła swoje rzeczy z mieszkania pod nieobecność Leonarda, zostawiła klucze na ladzie z krótkim listem. Nie szukajcie mnie. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Przeczytał te słowa i poczuł, jak ziemia znika. Próbował dzwonić do jej matki, do wspólnych znajomych, ale wszyscy go unikali, jakby wiedzieli, że każde jego słowo będzie tylko kolejną pustą wymówką. Pewnej nocy, po tygodniach milczenia, pojawił się w drzwiach matki Clary.
W jego oczach nie było gniewu, tylko głębokie zmęczenie. Chcę tylko z nią porozmawiać, zapytał ochrypłym głosem. Matka Clary skrzyżowała ramiona. Ona nie chce z tobą rozmawiać. Ale zmieniłem się. Czy to się zmieniło? Kobieta roześmiała się, pozbawiona humoru. Zmiana nie jest tym, co mówisz, ale tym, co robisz. A ty nie zrobiłeś nic innego, jak tylko ją skrzywdziłeś. Leonardo opuścił głowę. Nie było żadnych argumentów. Nie było wymówki, która mogłaby wymazać lata zaniedbań. Powiedz jej, powiedz jej, że mi przykro. A po chwili, powiedz jej, że zasługuje na szczęście. I odszedł. Tym razem na zawsze. Klara nie wiedziała o tej wizycie. A gdyby wiedział, mogłoby go to nie obchodzić. Ponieważ stopniowo uczyła się żyć bez jego ciężaru. Dostał nowe mieszkanie, małe, ale pełne światła. Pomalował ściany na jasno-niebieski kolor, niczym niebo po deszczu. Kupiła rośliny, które Leonardo zawsze powtarzał, że zabiła przez nieostrożność, i ku jej zaskoczeniu zakwitły. Któregoś dnia, podlewając w oknie doniczkę z bazylią, zobaczyła w parku naprzeciwko mężczyznę bawiącego się z dzieckiem. Roześmiał się, a śmiech był lekki, bez cieni. Dziecko, dziewczynka, biegło w jego stronę z otwartymi ramionami i Klara poczuła, jak coś pęka w jej piersi, nie ból, ale rodzaj rozpoznania. Nie potrzebowała mężczyzny, żeby być kompletna. Nie potrzebowałam wymówek, żeby być szczęśliwa. Ale jeśli kiedykolwiek kogoś spotka, będzie to ktoś, kto patrzył na nią tak, jak ojciec patrzył na swoją córkę, jakby była najcenniejszą rzeczą na świecie. Do tego czasu na werandzie świeciło słońce, zapach mokrej ziemi po deszczu i cisza, która w końcu nie bolała. To wystarczyło. To było wszystko. Klara zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech, pozwalając zapachowi bazylii zmieszać się ze świeżym porannym powietrzem. Kiedy je ponownie otworzył, mężczyzny i dziecka nie było już w parku. Pozostały tylko długie cienie drzew i pusta huśtawka, wciąż lekko się kołysająca, jakby niosła echo śmiechu dziewczyny. Wróciła do środka, poprawiła poduszki na kanapie i podniosła książkę, którą zostawiła otwartą na stoliku do kawy. Była to stara powieść z pożółkłymi stronami i notatkami na marginesach sporządzonymi ręką, która już nie istniała. Klara przesunęła palcami po tych słowach, jakby były zapisane alfabetem Braille'a, rozszyfrowując nie to, co zostało napisane, ale to, co odczuto. Jej matka miała zwyczaj podkreślania fragmentów, które ją poruszały, a teraz, po latach, Claire zrozumiała dlaczego niektóre rzeczy nabierały sensu dopiero, gdy patrzy się na nie z perspektywy czasu. Tego popołudnia, przygotowując herbatę rumiankową, zapukał do drzwi. Nie był to naglący dźwięk, ale niepewne pukanie, jakby ktokolwiek był po drugiej stronie, bał się mu przeszkodzić. Klara je otworzyła i znalazła dziewczynę z parku, teraz z twarzą pokrytą ziemią i zmiażdżonym kwiatem w dłoni. Ty jesteś tą panią w oknie, powiedziało dziecko bez pytania, tylko obserwacja.
Tak, i odpowiedziała Klara, kucając do swojego poziomu. A ty jesteś damą na huśtawce. Dziewczyna uśmiechnęła się, pokazując brakujący ząb. Ojciec powiedział, że nie mogę rozmawiać z nieznajomymi, ale nie jesteś dziwny. Patrzysz na nas jak babcia. Klara poczuła ucisk w klatce piersiowej. Nie zapytał, gdzie jest ojciec, ani dlaczego dziewczynka sama pokonała trzy kondygnacje schodów. Zamiast tego wyciągnął rękę. Chcesz wejść? Mam pierniki. Dziecko zgodziło się bez wahania. Kiedy dziewczyna jadła, siedząc przy kuchennym stole, Klara odkryła, że ma na imię Sofia, ma sześć lat i uwielbia bajki, ale tylko te, które dobrze się kończą. Jej ojciec, od dwóch lat wdowiec, pracował jako cieśla i produkował meble, które według Sofii paczniały słońcem. Klara nie pytała o nic więcej. Czasem najważniejsze były te, o których nie trzeba było mówić. Kiedy mężczyzna pojawił się w drzwiach, przepraszając za wtargnięcie, Klara rozpoznała w nim ten sam wyraz twarzy, który widziała w parku. Jasny, ale z warstwami. Przedstawił się jako Daniel i podczas gdy Sofia z dumą pokazywała rysunki, które zrobiła na odwrocie kartki papieru chlebowego, Klara podała kawę. Dużo o tobie mówi, wyznał Daniel, gdy dziewczyna wybiegła na balkon, zwabiona przez kolibra. Mówi, że masz magię w rękach, bo dzięki tobie rośliny żyją. Klara zaśmiała się cicho. Właściwie to zabijam ich przez nieostrożność. To oni nalegają na rozkwit. Daniel patrzył na nią przez dłuższą chwilę, jakby coś rozszyfrował. Czasami tak to właśnie działa, powiedział w końcu. Najpiękniejsze rzeczy rosną tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy. Nie było pośpiechu. W kolejnych dniach Sofia pojawiała się częściej, czasem z Danielem, czasem sama, zawsze pod pretekstem, nowym rysunkiem, pytaniem o rośliny lub po prostu chęcią posłuchania, jak Klara czyta na głos. Uświadomiła sobie, że nie zdając sobie z tego sprawy, stworzyła rytuał. Popołudniami, gdy przez okno wpadało złote światło, czytała fragmenty starej książki, a Sofia słuchała z błyszczącymi oczami, jakby te słowa były skierowane tylko do niej. Któregoś dnia Daniel przyniósł mały drewniany stolik. Zrobiłem to dla ciebie, powiedział, przesuwając dłonią po gładkiej powierzchni. Aby wesprzeć wasze statki. Klara dotknęła drewna, czując słoje niczym blizny, które opowiadały historię. Jest piękna, mruknął. Nie jest idealnie, przyznał. Jest tu węzeł, którego nie mogłem rozwiązać, a kolor nie był dokładnie taki, jak chciałem. Właśnie z tego powodu, odpowiedziała Klara. Rzeczy idealne są nudne. Roześmiał się i po raz pierwszy widziała, jak naprawdę odpuścił, bez cienia straty wiszącego nad jego ramionami. Z biegiem czasu Daniel zaczął osiągać coraz więcej. Czasami przynosił narzędzia i naprawiał różne rzeczy w domu, cieknący kran, skrzypiące drzwi. Klara w zamian nauczyła Sofię sadzić nasiona w doniczkach po jogurcie. Razem zamienili ganek w mały ogród, w którym rosły słoneczniki, a pomidory koktajlowe czerwieniały.
Pewnej nocy, gdy Sofia spała na kanapie po sesji poświęconej opowiadaniu, Daniel i Claire siedzieli w milczeniu w kuchni, obok siebie, zmywając naczynia. Nigdy nie pytasz, skomentował, wycierając ręce ręcznikiem. O czym? O matce. O tym, jak było. O tym, dlaczego wyglądam jak facet, który jeszcze się nie pozbierał. Klara wytarła ostatnie krople wody z naczyń i odwróciła się do niego. Ponieważ o niektórych rzeczach mówimy dopiero wtedy, gdy są gotowe. I innych, o których nie musimy mówić. Daniel patrzył na nią, jakby widział coś po raz pierwszy. Jesteś inny, powiedział po prostu. Nie, nie jestem, odpowiedziała z uśmiechem. Dowiedziałem się tylko, że życie nie składa się z wielkich gestów, ale z małych sukcesów. Jak podlewać roślinę we właściwym czasie. Jak pozwolić dziecku rysować przy stole bez kłótni. Jak zaakceptować fakt, że czasami to, czego najbardziej potrzebujemy, jest tuż przed nami i tylko czeka, aż to zauważymy. Tej nocy nie pocałował Klary. Ani nawet następnego. Ale zaczęło zostawać dłużej. I stopniowo cisza między nimi przestała być pusta i zaczęła być pełna zrozumienia, współudziału, ciszy, która nie bolała. Wiele lat później, kiedy Sofia była już nastolatką i więcej czasu spędzała na zewnątrz niż w domu, Klara znalazła Daniela na balkonie, obserwując rośliny, które teraz zajmowały prawie całą przestrzeń. Pamiętasz dzień, w którym się poznaliśmy? Zapytał, nie odrywając wzroku od słoneczników. Pamiętam. Bawiłeś się z nią w parku. Nie. Mam na myśli, naprawdę. Dzień, w którym cię poznałem. Klara zmarszczyła brwi. To wtedy Sofia przyjechała tu po raz pierwszy. Daniel potrząsnął głową. Nie. To było dużo wcześniej. Byłeś przy oknie i podlewałeś bazylię. Przechodziłem tędy codziennie, wracając z pracy i zawsze cię widziałem. Któregoś dnia zatrzymałem się, żeby obserwować. Miałeś sposób. Nie wiem, jak to wyjaśnić. Jakbym rozmawiał z roślinami. Jakby byli twoimi powiernikami. Pomyślałem, ta kobieta wie rzeczy, których muszę się nauczyć. Klara milczała, chłonąc te słowa. Dlaczego nigdy mi nie powiedziałeś? Bo o niektórych rzeczach mówimy dopiero, gdy nadejdzie czas, i odpowiedział, powtarzając własne słowa sprzed lat. I inne, nie musimy mówić. Uśmiechnęła się i ujęła jego dłoń, splatając swoje palce z jego palcami po raz pierwszy od lat bycia razem. Nie był to ani romantyczny gest, ani dramatyczny. Było to po prostu potwierdzenie czegoś, co istniało już od dawna, jak korzenie rośliny, które bez fanfar splatają się pod ziemią. Słońce zachodziło za balkonem, nadając wszystkim złoty kolor. Sofia wróciła do domu późno, pachnąca młodością i pośpiechem, i we trójkę zjedli razem kolację, jak to robili od lat. Nie trzeba było wielkich deklaracji i uroczystych obietnic.
Z tego już składało się ich życie, niedzielne śniadanie, rośliny, które uparcie kwitły, cisza, która już nie bolała. A gdy zapadła noc, Klara wyjrzała przez okno i zobaczyła pusty park, tę samą huśtawkę, która kiedyś kazała jej się zatrzymać i obserwować. Teraz stał nieruchomo, czekając, aż kolejne dziecko sprawi, że się zachwieje. Uśmiechnęła się. To wystarczyło. To było wszystko.